Czy mam jajka? Nie, nie mam jajek. Spierdalaj, mutuję cię za to. <coughs> Dobra? Kolejne pytanie. Aha, 5 ceny są, dobra. No to masz bana. Kolega wysoko, no i tak napisał, czy Pamińska Mafia istnieje. Istnieje Pamińska Mafia, istnieje Pamińska Mafia, istnieje Pamińska Mafia, Pamińska Mafia istnieje. Tego nie wiem, czy Pamińska Mafia ma rekrutację do tej ekipy. Tego nie wiem, czy Pabianicka, nie wiem tego, czy Pabianicka Mafia ma rekrutację do gangu, nie wiem. Half-Life'a? Ujdźka! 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 Dalej. Milki robią.
Nie, no ja, ale już nie będzie jej. <laughs> Gregory, a zdechnie, zdechnie mi to suka matka. Gregory, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, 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 dobrze.
Nie jadę czosnku i nie będę nigdy. To jest głupie pytanie. Dobra, kolejne. Mam prawo wyborcze, mam.